Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym Państwa zaprosić na turniej dawnych mistrzów. Dzisiaj kilkukrotnie już padały słowa o tym turnieju, ale myślę, podkreślenia wymaga, że będziemy gościć przedstawicieli Widzewa Łódź, Łódź, przepraszam, Szombierki Bytom, Garbarnia Kraków, no i oczywiście nasza kochana Stal Mielec. Dlatego myślę, że będziemy mieli naprawdę, naprawdę bardzo dobry moment, kiedy będziemy mogli oglądać bardzo dobrą piłkę i tego Państwu serdecznie, serdecznie życzę.
I tu mam prośbę do pana prezydenta, szanowni państwo. E, turniej odbywa się dwudziestego lutego i rozpocznie się od dwóch meczów systemu tak zwanego play-off. I chcielibyśmy, żeby teraz prezydent wylosował zestaw par, które później e, pozwolą ułożyć nam e, grafik, grafik turnieju.
Możecie.
E, będziemy losować kolejność, kolejno zespoły oznaczone literami A, B, C i D. E, panie prezydencie, no tak jak to robią w telewizji, czyli trzeba wyjąć e, pojemnik, otworzyć i pokazać wszystkim, jaki zespół mamy jako pierwszy.
Mieszać, mieszać.
Tak?
Tak, trzeba otworzyć, panie prezydencie, otworzyć, rozkręcić. W środku jest karteczka. Szombierki Bytom będą oznaczone literą A, czyli to jest umowny gospodarz pierwszego, pierwszego meczu, który będzie o godzinie dwunastej. I teraz wylosujemy zespół, numer, zespół oznaczony literą B, czyli gospodarza umownego drugiego meczu.
Proszę bardzo.
Szombierki zagrają ze Stalą, przepraszam, gospodarzem drugiego meczu będzie Stal Mielec, czyli zespół B to Stal Mielec. I teraz losujemy zespół C, czyli rywala dla drużyny z, By z Bytomia.
To już wiemy, że wyjścia specjalnego innego nie ma. <laughs>
No ale musimy zachować.
Porządek.
Tak.
Szombierki zagrają z Garbarnią Kraków. No i dopełnijmy formalności.
To już jest, rozumiem,
Rywalem Stali Mielec będzie zespół, teraz wszyscy się przekonamy, Widzewa Łódź. Tutaj dodam, przegrani tych spotkań, które teraz wylosowaliśmy, zagrają o miejsce trzecie w imprezie, zwycięzcy zagrają w finale. Turniej dwudziestego lutego o godzinie dwunastej na stadionie Gryfu Mielec. Wstęp wolny. Dodam także, że podczas turnieju będzie prowadzona impreza charytatywna na rzecz, na rzecz dziewięcioletniego Bartosza Janusza, który od trzech lat walczy ze śpiączką. Będzie okazja, żeby wesprzeć rodzinę chłopca w staraniach o powrót do zdrowia i rehabilitację chłopca.